Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj sobota albo niedziela, bo nie wiem, kiedy będzie wstawiony ten filmik. I nagrywamy part trzeci. Z tego, co już pewnie bystrzy zauważyli. Jestem na wersji 1.9. Skusiłem się na to, wiem, ale powiedzmy nie taki diabeł straszny. No i tak po prostu powiedzmy testujemy. Jest tak jak widzicie tutaj siódemeczka, czyli to ten level, o którego ja się upominałem. Tak jak widzicie, znowu jest kamera, co pewnie wszyscy wiedzą, znowu kamera ma płynne ruchy, co jest jak dla mnie super. Jak na haju. Nieważne. Dobra. I tak, trochę rzeczy się pozmieniało. Pierwsze, co chciałbym powiedzieć, to węgiel i trzcina. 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 No, tak jest. Wiem, że na te moje pierdyknięcie czegoś tak na szybko, to później ubolewacie na to wy, ubolewam na to ja. No dobra. Wszystko jest poprawione. Magazyn w 100% gotowy, powiedzmy. Z małymi niedoróbkami, małe niedoróbki zażegnaliśmy. To nie wiem, czy wam pokazywałem w trzecim odcinku, ale wydaje mi się, że wam tego nie pokazywałem. Tak jak widzicie, to jest mój salonik. Ale z tego co pamiętam, to chyba wam go pokazywałem. Kurczę, o, to jest fajne. Płoteczki. I teraz co jest głupie w 1.9, czyli jak... O, zmienili? Nie. Teraz wchodzimy, to jest po prostu płytka naciskowa. Jeszcze jest o tyle zbagowana, że jak na nią coś rzucimy... Czekajcie, tak bardziej... O, tu widzicie, to zawsze wypada z tej płytki, ona tak odpycha wszystko. Więc nie wiem, po co dali coś takiego, jak dla mnie był lepiej taki stabilny stolik, powiedzmy. No dobra, może wam to pokazywałem, może nie. I teraz tak, pierwsza bardzo ważna informacja, czyli to, że niektórym osobom spodobał się ten domek, spodobała się ta mapa. Jedna osoba nawet pokusiła się o... No dobra, nie mówmy myślenie, bo to będzie za bardzo tak... Pokusiła się o, powiedzmy, poświęciła swoją chwilę swojego czasu, żeby napisać komentarz i poprosić na mnie o save'a. Ja z dawaniem save'ów jestem taki obojętny, powiedzmy, mogę dać, mogę nie dać, jakoś szczególnie mi na tym nie zależy, zwłaszcza na początku. Czy wy tam będziecie to sobie mieli, no ale postanowiłem, że dam wam save'a. Fajnie, a no dobra, może już nie będziemy tam chwalić użytkownika, który napisał komentarz. No dzięki niemu w każdym razie i tak każdy dostanie save'a.
I to tyle, powiedzmy, rzeczy organizacyjnych. Teraz przejdźmy może do tego, co ja tutaj będę sobie dalej robił. Tutaj mamy obrazki. Tego chyba nie było w ostatnim odcinku, ale nie wiem dokładnie, co powiedziałem w ostatnim odcinku, tak więc tutaj musiałem sobie tak to zrobić, żeby mi potwory nie właziły, bo już tutaj miałem dwa razy creepera, raz tu, raz na górze, szkieleta już raz miałem i teraz tutaj mamy taki patencik, który już wszyscy znają. Chciałem tutaj troszeczkę większe pomieszczenie wykopać, ale tak jak widzicie, dosyć debilnie teraz zrobiłem. Dobra, później to załatam. No i sobie walnąłem taką, powiedzmy, małą skrytkę. Skrytkę, niewidkę, dobra, nieważne. No i tak, tak jak widzicie, nadal wszystko jest, bo to dopiero trzeci odcinek, wszystko jest w takich, powiedzmy... Wygląda to jak w psychiatryku, jak mój kolega powiedział. Bo wszystko jest szare, burę i ponure, ale niestety... Myślałem, że tam szkielet stoi. No właśnie. Tutaj miało być zejście, tak jak wam mówiłem, na dół, gdzie miałem mieć hodowlę bambusa, trzciny i grzybków i kaktusów. Ale no po prostu jak tutaj wykopałem, to znowu tak jak się tam okazało, że nie mam po prostu góry, już nie mam gdzie po prostu się kopać. Więc pomyślałem, oj laguś, no nic. Pomyślałem, że pokopię się trochę dalej. Tutaj zrobię sobie taki mały tunelik. Myślę, że was za dużo nie ominęło, no bo w końcu tak robienie takiego tunelu to nie jest jakaś za bardzo ciekawa rzecz, a wolę wam pokazywać to, co zrobiłem, później o tym opowiadać, powiedzmy. Jakieś mam dziwne lagi, nie wiem dlaczego, to ta wersja 1.9. FPS, FPS, gdzie to są te FPS-y? A, 30. No tak, mało. O, na fulla damy. A jak to jest? Dobra, 60, znaczy 80, no i to jest git, wolę jaśniej. No i tak, tutaj trochę pokopałem. Nie chciałem za dużo kopać, żeby was już tak całkiem za dużo nie ominęło, ale wykopałem tyle. I to będzie moja przyszła farma grzybków. Gubię się dzisiaj w zdaniach coś. I tak jak widzicie, tu jest rosyjska myśl konstrukcyjna. <laughs> Super, to jest wszystko <laughs> rozplanowane, tak jak widzicie. Wszystko naprawdę bardzo po rosyjsku jest zrobione. Tak jak widzicie, no więc tak. Dobra, i co będziemy dzisiaj robić to, bo ogólnie nie chciałem za bardzo tutaj przestrzeni, chciałem jak najbardziej przestrzeń wykorzystać. Tak więc po prostu będzie na dwa, będą powiedzmy poziomy. Później będzie podłoga, kolejny poziom na dwa i później kolejny poziom, gdzie będzie się tu wchodzić też na dwa. Tak żeby jak maksymalnie zwiększyć wydajność, bo póki co to nie będzie automatyczna farma, dlatego że nie. Później się zrobi pistony, w ogóle ja nawet mam póki co chyba jedną sztukę czerwonego proszku. <laughs> Więc za bardzo nie mogę się w żadne mechanizmy pobawić.
Wezmę tak więcej, bo później mi zabraknie i będę musiał biegać. Z surowcami stoimy jak stoimy, nie jest to może jakoś super, ale nie jest też jakoś bida z nędzą. Będzie jeszcze farma melonów, czyli arbuzów i farma pumpkinsów, czyli dyni. No, tak jak miałem 4 dynie, czy tam ileś, i z dyni można teraz w 1.9 sobie, tak jak się kładzie dynie, wyjąć nasiona. No ale to będzie trochę później. Sobie porobimy faremy nasze. Dobra. Co jest jeszcze fajne w tej wersji, to że mamy dwa rozwalone narzędzia. Tak jak mam tu, to możemy sobie je ustawić tak, jakby ktoś nie wiedział, i teraz powstaje nam nowy kilof. Nie wiem, tak też się da? O, tak się da. Tak się da. Tak, to, no to obojętnie z tego co widzę. Więc to jest też fajne. Chcę zobaczyć, no tak chyba ze wszystkim działa, tak? Czyli jak wezmę ten mieczyk, ten mieczyk, wezmę sobie to tak. No to mi taki trochę bardziej, trochę mniej spsuty wyjdzie. No to w sumie z tego i z tego możemy sobie zrobić, o, prawie nowy. To też jest bardzo fajne. No więc tak, po prostu teraz myślę, że po prostu przyspieszę wszystko, bo jak już niektórzy dla mnie pisali, tak powiedzmy 35 minut, 40, to już jest całkiem za dużo, że już się nie chce oglądać. A teraz będzie nudna czynność, ta najnudniejsza, czyli kopanie, już wam tego to oszczędziłem, tego widoku, a teraz po prostu będzie przyspieszony materiał, jak ja to tutaj sobie będę po prostu wydzielał te poziomy. Oglądamy. No dobra, czyli tak jak widzieliście, za dużo... Wow, te muzyczki nigdy nie przestaną mnie przerażać. No nieważne. Tak jak widzicie, za dużo nie zrobiłem, no bo tutaj się rozchodziło tylko po to, żeby kobla poustawiać. Ale w każdym razie takie momenty jednak lepiej przyspieszać, jednak to jest za nudne. Mam mało tych czerwonych grzybków, dam je chyba tutaj. Tu jeden, no i po drugiej stronie jeden, tak wiecie. Żeby jak najwięcej ich mogło. Dobra. Najlepiej to jest, znaczy załóżmy na multiku, gdzie załóżmy jest taka kopalnia, z której każdy może korzystać, to bierzemy sobie, mamy grzybki, czy znajdujemy grzybki w kopalni. No i załóżmy wtedy, tak jak stamtąd wychodzimy, zabieramy wszystkie pochodnie i później wracamy i tu wow, jak wiecie, że serwery działają cały czas, załóżmy 24 godziny na dobę, czyli wtedy tych grzybków tam się sporo może narespić. No. A te na górę może damy.
Tutaj, tutaj, tutaj. Ogólnie tak, dlaczego zabrałem się najpierw do tej farmy? No, z takiego względu, że po prostu nie będę biegał za świnkami. Za dużo, szczerze mówiąc, świnek mi się tutaj nie respi dookoła tych moich gór. A zawsze lepiej sobie po prostu wejść. Po prostu chcę tutaj stworzyć w tych wszystkich górach taki samowystarczalny kompleks, że mógł sobie po prostu stąd, tu gdzieś iść do tamtej góry, tego, tu kolejka, tam kopalnia. Wiecie, że po prostu było wszystko, że można było się stąd nawet nie ruszać, się po prostu tutaj kisić jak jakiś pustelnik. No ale tak. Czyli jeszcze sobie tak porozstawiamy. Nie wiem, mógłbym sobie na noc kompa zostawić, <laughs> że mi grzybki urosły. Dobra. I styknie mi tego. Później przyjdę. Muszę drzwi też machnąć. Machnę sobie, myślę, takie prestiżowe, stalowe. No. Rośnijcie moje grzybki, rośnijcie, rośnijcie. No. Już widzę, nagrywamy 13 minut. Tak jak mam licznik. I tak będziemy się starać, żeby nagrać gdzieś tak do 20, 25 powiedzmy. Grzybki grzybkami. A teraz byłoby zrobić sobie hodowlenę melonów i pumpkinsów. Ale do hodowleny melonów i pumpkinsów będzie nam potrzebna kolejna dziura w ścianie. A, czekajcie, drzwi zrobimy. Aha. O, jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Styknie. No dobra, da się wajchę. Patyki, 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 patyki. <laughs> Tutaj nie wiem, czy wam o tym, chyba jeszcze wam o tym nie mówiłem, pamiętam, była taka śmieszna też akcja, że jak przyszedł do mnie kolega, to on tak tutaj wchodzi do tego magazynu, tak sobie wszystko ogląda i tak czyta. Diamenty, żelazo i złoto. <laughs> Wełny i barwniki. Surowce z Netheru. Surowce z mob... Nie, surowce z mobkow. <laughs> Jest taki... Później Rixan dał do tego śmieszny komentarz, którego kurczę nie pamiętam. To było... Chyba Polska Radziecka. <laughs> Tak, chyba to. Polska Radziecka. Surowce od mobkow. Diamenty, żelazo i złoto. <laughs> No tak. Wiem, ja nie umiem jakieś fajne anegdotki opowiedzieć, wiem.
Już tak sprawdzam, może jakiś jeden. Może jednak nie. Za krótko stanowczo. Dobra. To teraz tak. Ja tu sobie trochę powiększę, wykopię kolejną dziurę, ponieważ na dzisiaj przewidziałem troszeczkę więcej niż tylko farmę grzybków. Tak więc ja robię krótkie cięcie i będę sobie teraz łupał stone'a. No dobra, teraz wam pokażę, jak idą efekty pracy. Jak zwykle najnudniejsze kopanie jest w tym wszystkim. No i teraz tak. Ogólnie postanowiłem, że trochę to zautomatyzuję jednak. Ja zrobię taki, powiedzmy, najprostszy system, jaki można. Czyli tak, tu będzie woda, tu będzie piston i tu będzie wajcha. No i po prostu piston idzie w górę, po prostu woda będzie po to, żebym mógł to szybko zbierać. No bo ja jakbym musiałbym iść, wszystko po kolei, a tak będzie wszystko tam szło, szło, szło. Będzie spływać i się kumulować w jednym miejscu, później tylko będę sobie szedł, cyk, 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 wszystko sobie pozasiewam. Ten zombie mnie wkurza, no nic, nieważne. No i tak. Tu jest woda, tak jak widzicie, tu będzie woda, no jako że <laughs> muszę mieć powiedzmy przeorana ziemia, musi mieć dostęp do wody, jak to już każdy wie. No i tutaj to tak będzie szło i nie wiem, jak po prostu dalej to pociągnę. Tutaj musiałem trochę zmniejszyć, żeby też ten system zrobić. Nie wiem, jak daleko to pociągnę, ponieważ jak wiecie, jesteśmy w górze, no i mamy trochę ograniczone możliwości kopania. No zobaczymy, zaraz może ja tam się wykopię przez górę, ogarnę tutaj to i będziemy zasiewać. Dobra, tak więc zombiaki mnie trochę wkurzają. Nie, nie tu. Przyciszę sobie na słuchawkach, sorki, sorki, sorki. O, teraz mniej. Nie, jeszcze. O, dobra, teraz. Więc tak, skończyłem już. Ogarnianie, powiedzmy, wstępne. Trochę pozmieniałem, bo estetyka tego mi się nie podobała. Tutaj niestety jest takie wejście, ale kosztem tego mam tutaj teraz o wiele więcej miejsca na uprawę roślinek. No i teraz tak, tu będzie piston, tu będzie piston, tak jak mówiłem, tam będzie woda, wajcha, leci woda i tam to wszystko będzie się zbierać. Tak jak teraz mamy 6 takich pól, co myślę, że w zupełności mi na początek wystarczy. Później myślę, będę mógł to jeszcze trochę powiększyć. No ale jak na razie jest tak jak jest. I z tego co widzę, zapomniałem oczywiście zrobić odpływu tutaj. Ale nic się nie stanie, jeżeli trochę pokopię, co nie?
No. No, tak więc tak, właściwie dzisiejszy odcinek chciałem tylko temu poświęcić, bo to teraz jest dla mnie najważniejsze, żeby mieć coś do jedzenia. Zbierałem tyle nasion. No myślę, że w zupełności wystarczy. Jeszcze będę mógł sobie posadzić, załóżmy, nie wiem, jedno takie pole poświęcić na melony, no, na arbuzy, a drugie na dynie. No i załóżmy tutaj się już posadzi. No, będzie git. Ale nie, tutaj nie będzie można posadzić, żeby ta woda później nie zmyła. Dobra, na arbuzy i na to się jednak zrobi oddzielne pomieszczenia. Nie będę się bawił. Dobra, i teraz jak to będzie tak? Niestety to muszę zrobić tak. Tu się trochę pomniejszy przestrzeń. O. Tu się zrobi tak. Czy może tak dalej to? Nie, dobra, tak będzie dobrze. Aha. Ten gravel, on mnie już wkurza. Ech, no niestety. Gravel to jest najgorszy padalec Minecrafta, jaki dał nam Notch. Dobra, to tu tak. Tu będzie woda, tu sobie będzie płynąć, tu. Tu dwa źródełka. I będzie tutaj. I tak myślę sobie to ogarniemy. Cyk, cyk. No. Teraz jak to będę robił? Tu będę wskakiwał. Nie? Albo wiem, i tu się da drabinki. Dobra, polecimy po drabinki. Także mógł sobie wejść, swobodnie wyjść. Damy sobie tutaj. Patyczki, patyczki. Stick, stick, stick. Ile tam nam tego będzie potrzebne? Dwie drabinki. Nie no, tak wkurzające są te mopki. Znaczy, <clears throat> mopki. Zombiaki. No dobra. No i to będzie w sumie na tyle w dzisiejszym odcinku, no bo nie chcę tutaj to za bardzo przekombinować. Powiedzmy, idę teraz bardziej w ilość odcinków, a nie w długość poszczególnych odcinków. O, no i tak sobie będę wychodził. Dobra. Teraz pora na zalanie tego wszystkiego wodą. Gdzie kurna zgubiłem drugie wiaderko? Jak nic, miałem dwa wiaderka. Z czego nie przypominam sobie, żebym odkładał. Tutaj to może jeszcze jakoś trochę poprawię, nie wiem, tu wydłużę, tam <laughs> tu wydłużę, tam pokopię. I jakoś może jeszcze estetyczniej to zrobimy.
Gdybym wiaderko odkładał, to tutaj. Może przez pomyłkę. Aha, no. Mam cię. O. No, dobra. Tak jak widzicie, mam już 8. level, znaczy już, dopiero 8. level, ale już, dlatego że poszedłem trochę też dobra, porąbałem mobków. Aha. Aha. Okej. I teraz tutaj. Ziup. Dobra. I tutaj. No, będziesz w miarę ładnie ogarnięty, myślę. Ech, za dużo nie gadam, bo jakoś nie mam co gadać. Już po prostu teraz, o. Dobra, wylejemy to wszystko. Machniemy tutaj. Tak? Nie. Nie, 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 nie. Tak, żeby tutaj to brało się tak ładnie nam. I tu nam się syf taki zrobił. Jakby można było coś... Oj, za dużo. Tu. Ale tu, bo to musi dopłynąć do tego i dopiero musi tutaj zebrać. I to stwarza pewien problem. To stwarza pewien... Kurczę, że się nie da teraz wody na wody wylać. No, wody do wody. A nie, to jak teraz będzie to tak, z tego co widzę, to jeżeli tutaj damy to tak, mam rację? To powinno wylecieć tu. Dobra. Zrobimy mały teścik. No dajmy, załóżmy to. I tu. Dobra. Nasionka tam, nie wiem, zboże sobie płynie, płynie. A? I? No co jest? Gdzie się albo się... A nie, jest. Jest, jest. Jak miałem 9, mam 11, czyli wszystko działa. To ja jestem ślepy. Dobra. Okej. I tu. Tu. I jeszcze tutaj jedno. Dobra. Jeszcze tutaj sobie chcę dać... O, tak pozakrywać to. Też tam mogą być półpłytki. Nawet fajny design będzie, powiedzmy.
Dobra, to też będzie nam potrzebne. I więcej półpłytek. I jeszcze więcej. Dobra, to jest styknie. Nie no, jak są wkurzający, wkurzający, wkurzający. Boże. Naprawdę, to jest jeden z tych dni, kiedy po prostu u mnie z gadaniem jest cienko. Dobra. Będę musiał tam pochodnie porozstawiać. Dobra, już jak widać, tak jak mówiłem, jest już. Im dalej odcinek, tym po prostu jest więcej przynudzania. O. Wszystko się ładnie zrobi. Jeszcze na razie nie posadzę, będę musiał ogarnąć jeszcze ten mechanizm. O, już tam nasionka. Jeszcze zaraz chcę się też przelecieć musowo do mojej farmy grzybków. Zobaczyć, czy coś tam mi się zrespiło. O, jak widzicie, postarałem się nawet o żelazną motykę. Takim hardcorem jestem, tak szastam żelazem. Już tak, a to cień. Myślałem, że tak szybko nasiąkło. O, ale to szybciutko. O, no. I dobra. I teraz będzie problem, jak się robi pistona. Ale do zrobienia pistona, z tego co pamiętam, jest potrzebny jeden kawałek żelaza. Tak więc sprintem tutaj. I będziemy kombinować, jak tu się pistona robiło. Dobra. Ajajajajaj. Jakoś tak. Nie, czekajcie. Tu. I tak? Ech. Co mi trochę zajmie. <laughs> Ajajaj. Czy to się robiło? Czy to się z czerwonym proszkiem coś robiło? Dobra, poczekajcie, sprawdzę i zaraz wracam. Tak, to ja zrobiłem niezłego faila. Robiło się to z czerwonym proszkiem, którego to mam... O, 5 sztuk, super. Myślałem, że mam tylko jedną, bo... Tak, tak, tak. Przerażająca muzyczka. Bardziej dźwięk. No i to tutaj, i to tutaj, i tu. I dwa pistony. Proszę bardzo. Dobra. Ech, nie kobla nie mam.
I teraz dwie wajchy. I możemy iść ogarnąć system. Wezmę sobie już wodę. Dobra. No. Oj, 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 z tego co już widzę, tutaj gadam już 11 minut, czyli to jest trochę za dużo. Ogarniemy sobie system, sprawdzimy na szybkiego, co tam, jak tam w mojej hodowli. No, dobra. Czy to się... Nie, całe szczęście. Dobra. I tu. I ty tu, a to tu. Dobra. I możemy po nudnym kopaniu, po którym jestem już całkowicie zamulony i pewnie już <laughs> połowa osób wyłączyła ten shit, bo po prostu myślą, a kurde, co ja oglądam, ale jak on zamula, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Dla niego wykopać takie małe pomieszczenie, to już jest kurde tego, jakby kopał coś większego, to co to będzie? Aha. Aha. No dobra, nieważne. <laughs> Jakiś bug. Dobra. I teraz sobie to będzie rosło. O, już nawet. No, później się to wszystko pozbiera. Teraz już chcąc szybko zakończyć ten odcinek, wejdziemy. Ła! Chodź tu. Wow, kurde, nie chcę deda zaliczyć, no. Wow. <laughs> Ile tych bydlaków się tu... Dobra. Mamy coś? Chyba coś mamy. Tutaj są dwa grzybeczki. O, tu tego tutaj na pewno nie sadziłem. Ła, co tu się dzieje? Ła! Lol. Dobra, nieważne, ja tam... Dobra. Zrobimy ostatnią akcję na hardcora. Czekajcie, podkładam wszystko i za sekundę wracam. Dobra, lecimy na nich. Nie ma opierdalania się. Down. O mój Boże. Dobra, spoko. Na harda. Dawaj tu, dawaj tu. I to jest poziom easy. Jezu, co oni sobie myślą. A jeden jest. Jeden, ale jest. Dobra. Niech sobie rosną. No, a tym razem, znaczy tym akcentem rozwalania szkieletów kończymy ten odcinek. Odcinek weekendowy jak zawsze, odcinek trzeci. Pamiętajcie, że w opisie macie save'a. Ja się z wami żegnam i zapraszam do komentowania, subskrybowania i na razie.